Sopot Film Festival to przede wszystkim podsumowanie roku ambitnego kina. Filmów, na które ludzie czasami w tym zabieganym roku nie są w stanie pójść, albo też tych kin studyjnych jest zbyt mało. My te wszystkie pozycje przypominamy, wybieramy nie tylko z obiegu kinowego, ale też z festiwali z całej Europy i świata. No ale przede wszystkim też konkurs. Od 3 lat organizujemy konkurs pierwszych i drugich filmów, gdzie w tym roku w selekcji znalazły się filmy z Cannes, z Toronto i z Berlina.
Pan zrobił to zdjęcie?
O co chodzi?
Szukam ulicy.
Film jest o 17-letnim chłopaku, który przypadkowo znajduje w domu zdjęcie, stare zdjęcie swojej matki w ciąży z jakimś obcym mężczyzną. I zaczyna się zastanawiać, czy jego ojciec to jest jego prawdziwym ojcem, czy może to jest ten mężczyzna ze zdjęcia. No i wyrusza w taką podróż do miejsca, gdzie to zdjęcie zostało zrobione, żeby dowiedzieć się prawdy w tajemnicy przed rodzicami.
Kto to jest?
Twoja matka.
Ale nie z tobą.
No nie.
Film miał premierę na festiwalu w Montrealu, gdzie dostał drugą nagrodę za debiut. Satysfakcja jest oczywiście, ale najważniejsze są jakieś emocje widzów, prawda? Czy jakoś przeżywają ten film, czy utożsamiają się z bohaterem. Po to się robi film.
Я музыка, ну даў людзям пазабаўляцца на канцэрце. Няхай так застанецца.
Żywe Białoruś to jest film o walce młodego pokolenia Białorusinów o swoją wolność, o swoje prawa, o swoje pomysły, o swoje idei. Próbuje te wszystkie ograniczenia autorytarnej, autokratycznej władzy przejść. Trudno to uwierzyć, ale kilkaset kilometrów stąd, od Trójmiasta, odbywają się straszne rzeczy. To jest film częściowo oparty na mojej historii. Byłem nielegalnie wcielony do wojska, gdzie spędziłem 15 miesięcy. Przez te 15 miesięcy mnie praktycznie torturowane, izolowane, robili wszystko, żeby mnie złamać. Ludzie na Zachodzie, w Polsce i w Europie już zapomnieli o tym, co to znaczy totalitaryzm, komunizm i chcemy o tym przypomnieć.
Spotykamy się drugi raz tutaj na scenie. Otwieramy znowu tą scenę dla nas, dla naszych przyjaciół.
Ten festiwal ma ogromne szanse, ponieważ wydaje mi się, że nie ma tego typu festiwalu w Polsce. Może Nowe Horyzonty w pewnym sensie są zbliżone do tego festiwalu, ale on ma pewną taką kameralność w sobie, jest w wspaniałym miejscu w Sopocie, w wspaniałym czasie, także ja myślę, że on stopniowo będzie pozyskiwał publiczność, widzów. Poziom był wysoki, no bo były bardzo ciekawe polskie filmy. No i były filmy zagraniczne, które były już wcześniej obecne na najbardziej znaczących międzynarodowych festiwalach na świecie, więc myślę, że to bardzo takie reprezentatywne było dla tego, co się w współczesnym kinie dzieje. Jeżeli chodzi o wybór najlepszego filmu, jakoś tak się złożyło, że nie mieliśmy z tym problemu, bo jakoś wszystkich nas, członków jury, ujął film Basen kubańskiego reżysera, ze względu na jakąś taką niezwykłą prostotę tego filmu formalną.
It had in a minimalistic register, in a very strong directorial style. The story, a very simple story with four characters and five characters from which four were disabled. The director made a metaphor of this word in a very intimate atmosphere. It looks like a small and a discreet movie that you could ignore in a festival. It's not. It's a discreet movie that tells you more, and it also tells you some days after, because I still have in my memory.
Młodzi mają duży apetyt na kino offowe i kino jakieś takie bardziej może artystyczne niż kino komercyjne. Ja, jeżeli dostaję propozycję zrobienia kina offowego i jakiegoś kina, które na przykład nie jest, jakby nie jest dla mnie jakąś finansową korzyścią, a jakby mam jakiś fan z tego, że nie wiem, zrobię coś, co mnie jako człowiekowi odpowiada i odpowiada moim jakimś wartościom, to ja to zawsze robię. Znaczy ja jestem otwarta, myślę sobie, że trzeba pomagać takim ludziom, trzeba to robić i jakby wierzyć w tych ludzi, którzy chcą robić takie kino, bo to jest ważne.
Ой, Олено, чарівна моя Олено, чом мовчиш ти так, Олено?
Pierwsze miejsce głosami publiczności 13. Sopocki Festiwal wygrał film polski. Film Olena w reżyserii Elżbiety Benkowskiej.
Jestem z Gdańska, wykształciła mnie Gdynia, a nagrodził Sopot. <laughs> I tu jeszcze teraz bardzo trójmiejsko, no i cieszę się, że tylu moich przyjaciół przyszło na ten film i pewnie im zawdzięczam tak naprawdę tę nagrodę. Nie myślałam, że jest ich aż tak wielu, więc strasznie się cieszę.